Dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Zapraszam Was dziś na odcinek Clean with Me. Jesteśmy w pokoju mojej córki. Trochę dezorganizacji się tutaj wkradło, więc chcę dzisiaj zająć się właśnie tym regałem, który tutaj widzicie. Jest na nim trochę no, takiego nieporządku, niezorganizowania, więc muszę się tym zająć. Muszę posprzątać biurko, pościelić łóżko, powycierać kurze, trochę poukładać zabawki, no i zająć się właśnie tą komodą, na której też są różne rzeczy, które nie powinny się tutaj znaleźć. Przygotowałam sobie zestaw już do sprzątania, przyniosłam różne pudełka, bo chcę z nich zrobić jakieś pojemniki do przechowywania. Także jeśli macie ochotę na tego typu film, to bardzo Was zapraszam do oglądania. Zaczynam od zdjęcia wszystkiego z tego regału. Jest tutaj trochę rzeczy, jak widzicie, no ale moja córa ma 6 lat, więc no, gromadzi dużo tych różnych rzeczy, które oczywiście są jej bardzo, bardzo potrzebne. Zdjęłam już wszystko z regału, teraz zobaczcie, ile tego tutaj było. Zawsze mnie to po prostu szokuje, ile mieści się rzeczy w pionie, a jak to później wygląda, kiedy to wszystko się ułoży, na przykład na podłodze. Wycieram wszystkie kurze, a teraz czyszczę ten regał na mokro. Przecieram wszystkie półeczki, czyszczę dokładnie wszystkie miejsca. No i za chwilę będę segregować to, co znajduje się tam na podłodze. Zaczynam od pojemników. Pierwszy to taki plastyczny pojemnik, w którym są farbki, pędzelki, jakieś nożyczki, gumki, notesiki i tego typu rzeczy. Więc to znajdzie się w jednym pudełeczku. W drugim pudełeczku są kredki, więc też przeglądam, ale nie będę tu robić jakiegoś strasznej jakiejś organizacji, no bo nie ma w czym. A najbardziej chciałam zająć się papierami. W tych papierach znajdują się zarówno kolorowanki, jak i jakieś rysunki, czy jakieś jeszcze wydrukowane rzeczy do kolorowania. Znajdują się tutaj również jakieś rzeczy z przedszkola, karty pracy. Oni zawsze dostają na koniec roku szkolnego wszystkie materiały, z których uczyli się w ciągu roku, dostają do domu, więc za każdym razem w lecie przynoszą mi takie dwa stosiki różnych rzeczy.
No i coś musimy z tym dalej zrobić. Więc to, co już się nie przydaje, idzie na tą kupkę do wyrzucenia. To, co się jeszcze przyda, zostawiam do jakichś prac plastycznych, może wykorzystamy to do jakiegoś DIY. No i po prostu tak to wszystko segreguję na kilka takich grup. Mam tutaj takie segregatory, będą w nich kolorowanki, będą jakieś zeszyty. No a pozostałą część za chwilę zobaczycie, co z nią zrobię. Tutaj mam taki pojemnik po butach, takie pudełko po butach, więc też wykorzystam go, jest różowe, <laughs> więc na pewno się córci spodoba. I wsadzam do niego jakieś rzeczy, już nawet nie wiem co, ale no na pewno coś tam się w nim znajdzie. W drugim koszyczku są różne takie przydasie, z których moja córa też często korzysta. Jakieś małe zabaweczki typu popyt i tego typu sprawy. Kolejne pudełko po butach sklejam trochę taśmą klejącą, żeby mi się nie rozjeżdżało. I wsadzam do niego torebki, torebeczki, plecak, czyli takie właśnie tutaj będzie taka segregacja. No i na kolejnej półce układam gry. Przenoszę wszystkie te gry z komody na regał. Najpierw ustawiłam je w pionie, ale później doszłam do wniosku, że jednak lepiej będzie to ułożyć w poziomie, bo nie będzie się to wszystko tam tak, wiecie, przewalać w środku, nie będzie nic się otwierać i wypadać. Więc to będzie taka półeczka z grami, a na komodzie zrobi mi się po prostu miejsce na to, co powinno się tam znaleźć. Tutaj układam książki. My nie mamy zbyt dużo takich książek kupowanych, bo po prostu korzystamy z biblioteki, także chodzimy tam regularnie, wypożyczamy, oddajemy i czytamy. A tutaj jest mój projekt, który właśnie dzisiaj postanowiłam zrealizować. Nie chciałam kupować żadnych pojemników nowych i znowu wydawać pieniędzy na coś, co nie wiem, czy mi się sprawdzi, więc wzięłam po prostu karton po mopie, oklejam go taśmą klejącą tam w środku, żeby tam nie było żadnych ostrych krawędzi i wykorzystam do niego plakaty jeszcze z mojej byłej pracy. Jak pracowałam w szkole, miałam różne pomoce dydaktyczne, więc zostały mi takie plakaty i właśnie tutaj świetnie się to mi przyda. Nie odmierzam od linijki, słuchajcie, nie kombinuję tutaj przy tym, tylko po prostu tak tnę, oklejam, bo no umówmy się, to pudło nie wytrzyma przecież 10 lat, tylko jakiś czas, nie wiem poza tym, czy się spodoba, więc robię to tak trochę na szybko.
I zobaczymy, jaki przyniesie to efekt. W każdym razie pochowam do niego wszystkie kolorowanki, książeczki z przedszkola, jakieś papiery kolorowe i zwykłe i jakieś wydruki. I w tym pudle moja córa będzie sobie trzymać wszystkie papiernicze rzeczy. Teraz czas na komodę, ściągam z niej wszystkie rzeczy, które tu jeszcze zostały. No i znowu wycieram kurz, czyszczę ją na mokro. Wszystkie tam elementy i zakamarki przecieram. No i teraz zorganizuję ją na górze po prostu. Więc mam zamiar tutaj zrobić taki kącik, no taki dla dziewczynki po prostu, taką niby toaletkę, żeby ona mogła sobie tutaj jakieś trzymać opaski, spineczki, różne rzeczy do włosów. Dałam jej tutaj lusterko. No i będzie miała tutaj taki swój kącik. Teraz biorę się za biurko. Na biurku trochę było śladów po kredkach woskowych, więc postanowiłam też się tym zająć i użyłam do tego magicznej gąbki, którą kupiłam ostatnio w Pepco. Mogę Wam polecić te gąbki, 4 sztuki kosztują 5 zł, także magiczna gąbka i magiczna również cena, naprawdę daje radę i no, warto ją wykorzystać, bo świetnie się sprawdza do różnych takich trudnych miejsc. Czyszczę również krzesło i temat biurka jest załatwiony. Teraz czas na pościelenie łóżka i zajęcie się pozostałymi jeszcze zabawkami. Wynoszę z pokoju wszystkie rzeczy, które znajdują się na podłodze. Chcę zrobić sobie tutaj taką pustą przestrzeń. No i poodkurzać podłogę oraz umyć ją.
Podłoga umyta i kiedy jest już sucho, z powrotem przynoszę wszystkie elementy, układam tak jak było, bo nie chcę też tutaj nie wiadomo jak zmieniać. Wiem, że ona lubi taki układ, jak tutaj ma w swoim pokoju, więc nie będę tego zmieniać. I gotowe. Wszystko zrobione, wysprzątane, jest teraz czysto, pachnąco, jest wszystko zorganizowane. Najbardziej cieszę się właśnie z tego regału i z tego pudełka, które przygotowałam na te różne papiernicze rzeczy, bo to spędzało mi sen z powiek. Zawsze jak ona coś wyciągała tutaj z półki, to kolejne rzeczy spadały na podłogę, robił się chaos i no nie było to dobre rozwiązanie. Teraz wiem już, że jest to rozwiązanie dobre i ten pomysł bardzo się Mai spodobał. Na komodzie teraz zrobiło się więcej miejsca, jest więcej przestrzeni. No i mam tylko nadzieję, że będzie dbała teraz o porządek w swoim pokoju. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu. Zostawcie mi koniecznie łapkę w górę, jeśli film się Wam spodobał, oraz subskrypcję. I do zobaczenia w kolejnym filmie.